Dzień dobry, mam na imię Sandra, a to jest kanał Zielony Reset. W dzisiejszym materiale wyjdziemy do ogrodu i trochę popracujemy. Zapraszam do oglądania. Mamy luty, ale powiem Wam, że pogoda chyba oszalała, bo się czuję, jakby był już, nie wiem, koniec marca. Mamy chyba 8-10 stopni, ładnie słoneczko świeci, więc wyszłam do ogrodu, by już trochę popracować. Oczywiście też niezachłannie, bo z niektórymi roślinami naprawdę warto poczekać z przycięciem, ale robię sobie to, co w sumie można i co też nie zaszkodzi roślinom. Więc dzisiaj, w dzisiejszym materiale skupimy się na przycięciu, powiedzmy przycięciu, bardziej bym powiedziała uporządkowaniu tego, co zostało po liliowcach. Przytniemy sobie też derenia i pokażę Wam, jak zrobić własne sadzonki. Oraz co? Aha, przytniemy sobie jeszcze trawę ozdobną seslerię, bo akurat seslerię można ciąć, a nawet powinno się ciąć jak najszybciej. Więc to co, przechodzimy do pracy. Dzisiaj ogarniemy sobie to, co zostało po liliowcach praktycznie. Widzę, że tutaj już nie wiem, czy to jest zielsko, chwasty, czy to po prostu już tutaj chyba to są chwasty chociaż. Czy tu już puszczają liliowce? To jest na pewno chwast. O, jakie ma korzenie. Ale tutaj widzę, że już puszczają liliowce, więc przycinam i robię porządek z moimi liliowcami. Oczywiście liliowce tutaj przycinamy do samej ziemi i wybieramy te wszystkie suche liście. Jeśli się da, to wycinamy. Jak nie, to po prostu palcami wygrzebujemy. O, I mamy to. Teraz Wam pokażę z przybliżenia, jak już przycięłam. Widzicie? Już tutaj puszczają. O, widać? Widzicie? Tu też już jest zielono. Tu super. Tu też mam liliowce, więc tutaj też zrobimy porządek. Tylko powiem Wam szczerze, że tutaj nawet nie tyle, co są do posprzątania liliowce, ale tu strasznie dużo jest liści. O, więc najpierw sobie, w sumie przydałyby mi się rękawiczki, ale już mi się nie chce iść po rękawiczki, więc sobie to wszystko zgarnę rękami, trudno, umyję się. Więc sobie te liście pozbieram. O, nie chcę niczego podeptać. O, i sobie tutaj zrobimy ładny porządek. Zgarniemy liście, chwasty od razu, jak jakieś się pojawią. O, super. Powiem Wam, że ponoć grzebanie w ziemi redukuje stres. <laughs> Przyda się, co nie? Teraz przejdźmy sobie do mojego derenia. Będę go przycinać. Pierwsze, co najlepiej jest zrobić, no to obejrzeć gałęzie i zobaczyć, które mają jakieś tam uszkodzenia lub są martwe. W pierwszej kolejności najlepiej wyciąć takie gałęzie. Później praktycznie co nam zostanie? W sumie uformować derenia w taki, jaki sposób chcemy. Więc ja Wam zaraz tu pokażę. Tutaj mam moją forsycję, więc forsycja tutaj jakby trochę mi na tego derenia wchodzi. O, sobie ten porządek zrobię. O, forsycja mi jakby trochę wchodzi, znaczy bardziej bym powiedziała, że dereń wchodzi na moją forsycję, bo ona jednak jest taka trochę bardziej w ryzach. On mi się tak trochę rozłożył. Więc ta gałąź, ta tutaj, nie podoba mi się i też rośnie bardzo przy ziemi, więc w sumie jakbym chciała, mogłabym ją przydusić bliżej ku ziemi, zasypać, może by się ukorzeniła, ale tego nie zrobię, chcę się jej pozbyć, więc przycinam ją jak najbliżej.
I się jej po prostu pozbywam. Więc już tutaj mi nic na tą forsycję nie wchodzi. Teraz patrzę sobie dalej. Ta gałąź też mi się nie podoba, więc ją też przycinam. Ok, i teraz już mamy tak mniej więcej. Teraz patrzę tutaj. Nie wiem, czy będzie widać, ale one mi się tutaj krzyżują, więc muszę zdecydować, którą chcę zostawić. I teraz patrzę, chyba usunę tą. Przycinam nisko przy ziemi, bo nie chcę właśnie, żeby ona mi tutaj rosła. Ok, i tą wtedy zostawię. Ok, tą zostawię. Tu tak mi się nie podoba, bo to też trochę idzie do środka, więc wytnę może ten cały. O, teraz tutaj jesteśmy. Ten, a ten zostawimy. Tutaj utnę wszystko. Ten cieniutki wytnę. Ciach. To idzie tak bardziej do środka, więc pozbywamy się za drugim oczkiem. Ok, i zobaczcie, już pomału dobiegamy dalej. Ta gałąź mi się bardzo podoba, ale tak, tu na dole to wytnę. To mi się nie podoba, więc sio. To na zewnątrz pójdzie, to zostawiam. To idzie bardziej w środek. Wszystko takie, co idzie w środek, to usunę. To idzie na zewnątrz. W sumie też tak trochę w środek. Dobra, tutaj sobie przytnę nad trzecim oczkiem. Więc tu mam najwyższą gałąź. I co? Ją skrócę, to chyba zostawię. Trochę ją za mocno może obcięłam, ale to nic. Skrócę ją gdzieś w tym miejscu. I te tu też poskracam. O, i myślę, że tak zostawię. Nie ma się co bać cięcia. Roślina sobie nawet przy ostrzejszym cięciu na pewno poradzi. Więc nie bójmy się ciąć. Ja nie chcę, żeby ten dereń urósł mi bardzo duży. Wolę go raczej w takiej formie mniejszej, więc będę właśnie go cięła dosyć konkretniej.
Też jeśli chcemy, by te nasze łodygi zachowały ten czerwony kolor, no to najlepsze właśnie są te świeże przyrosty, bo te świeże przyrosty właśnie mają takie bardzo czerwone gałązki. A teraz co możemy zrobić z gałązkami derenia? Jeśli mamy przyciętego derenia, to powiem szczerze Wam, że aż grzech wyrzucić takie gałązki i nie spróbować ukorzenić trochę tych gałązek, żeby mieć własne <laughs> jakby sadzonki derenia. Co nam będzie potrzebne? Warto mieć donicę oczywiście. Wypełniamy ją, może być to ziemia, nie wiem, do wysiewów, wymieszana z perlitem. Ja akurat mam tutaj ziemię wymieszaną z piaskiem, może to też być sam piasek. Chodzi o to, żeby ta ziemia w tej donicy była przepuszczalna, żeby nie była taka mocno zbita. Więc jeśli nie macie tam ziemi do wysiewów, to faktycznie najlepiej sprawdzi się zwykły piasek. Ja samego piasku nie miałam, miałam gdzieś tam piasek trochę wymieszany z ziemią, więc użyję tego, bo najlepiej użyć to, co się ma. Mamy takie gałązki i sobie ucinamy gałązki długości, nie wiem, 10, powiedzmy 10-15 centymetrów. O, i po prostu je wbijamy, tak żeby przynajmniej, myślę, dwa oczka były w tej ziemi. O, może też nie wybierajmy za grubych gałęzi. Najlepsze będą gałązki takie grubości ołówka. O, powiedzmy coś takiego. I sobie wbijam następne. I tak wybieram. A ta myślę, że jest trochę gruba. I mamy. I teraz takie oto jakby nasze sadzoneczki, powiedzmy. Podlewamy obficie, żeby też pozbyć się pęcherzyków powietrza. Ok. Jak mamy podlane, kładziemy taką donicę z naszymi sadzonkami gdzieś w zaciszne miejsce. No i po prostu czekamy, czy się przyjmą, czy puszczą korzenie, czy nie. Jeśli puszczą korzenie, to super, będziemy mieć darmowe sadzonki. Jeśli nie, no to po prostu mówi się trudno, ale i tak miały być te gałęzie do wyrzucenia, więc nic nie straciliśmy.
Teraz podejdziemy sobie do mojej trawy ozdobnej. Jest to sesleria jesienna. Tą trawę w ogrodzie tnę jako pierwszą, gdyż ona bardzo szybko startuje. Na przykład miskanty czy rozplenice zostawiam w sumie jako ostatnie chyba tnę w moim ogrodzie, ale seslerię właśnie tnę, bo ona szybko jakby pierwsza się pobudza do wzrostu, więc dlatego tnę ją już w lutym. Oczywiście wybieramy ładną pogodę, czyli słoneczną najlepiej. I jak tnę moje seslerie? Jak tu widzicie, już jedną sobie przycięłam. O, sekator mi się zaciął. Łapię sobie kępkę i przycinam tak gdzieś 5 cm, 5-10 cm nad ziemią. I to w sumie tyle. Mam tylko 3 sztuki, więc poszło sprawnie. Na razie sprawdza mi się sekator, gdyż te moje seslerie są malutkie. Sadziłam je w tamtym roku, więc jeszcze są malutkie. Seslerię rozdzielać myślę, że można gdzieś tak te kępy po 3-4 latach, to już powinna być duża ta kępa, więc wtedy gdzieś tak myślę, że po 3-4 latach od posadzenia bym ją rozdzielała. Słoneczko już pomału zachodzi. Powiem Wam, że dzisiaj jest bardzo przyjemnie i ciepło. Fajnie by było, <laughs> jakby już tak zostało, bo lubię, jak jest ciepło. Napiszcie w komentarzu, czy Wy wykonujecie już jakieś prace w ogrodzie. Jeśli tak, to napiszcie jakie. No ja powiem Wam szczerze, coś już jak widzieliście robię, ale też wszystko robię z rozwagą, ostrożnie, bo wiadomo, jeżeli bym wiedziała, że w przyszłych dniach będzie przymrozek albo jakieś minusowe temperatury, to nie robiłabym raczej jakichś tam prac w ogrodzie. Może tą seslerię faktycznie bym przycięła, bo ona faktycznie szybko wychodzi, ale no staram się te prace takie ogrodowe, mimo że jest pięknie, to też patrzę na pogodę długoterminowo, że jeżeli jeszcze przyjdą jakieś mocne mrozy czy coś na drugi dzień, no to lepiej z tym, co chcemy zrobić, się wstrzymać, ale że akurat przez najbliższe dni będzie bardzo ładnie, więc można te prace jakieś tam pomalutku już wykonywać, więc sobie tak wszystko po trochu rozdzielam, że coś zrobię tak po trochu wszystko.
I mam nadzieję, że u Was też tak jest, że nie rzucacie się na wszystko od razu, bo potem człowiek już zdyszany i bez sił do domu wraca, tylko rozkładacie sobie wszystko po trochu. Dziękuję Wam, że jesteście ze mną, za każdą subskrypcję, a nowe osoby zachęcam do zasubskrybowania, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. Oczywiście jak Wam się materiał podobał, zostawcie kciuki w górę i też komentujcie, jest mi bardzo miło, jeśli mogę poczytać, co u Was się dzieje, albo jakieś fajne sugestie, albo co byście chcieli jeszcze widzieć na tym kanale. Dajcie znać. Do zobaczenia w następnych materiałach.